Jak wyglądało założenie gospodarstwa w Afryce? Dlaczego założyliśmy je w Zambii? Jakie są różnice w prowadzeniu gospodarstwa w Zambii i w Polsce? To właśnie zobaczysz na tym kanale, a w tym odcinku jak to wszystko się zaczęło.
Pod kontenery już plac, pod halę, pod wiatę zrobiony, nawiezione z ciężarówek takiej specjalnej ziemi z kamieniem. W sumie mamy już 20 pracowników, jakby nie patrzeć.
Mam na imię Mariusz i jestem rolnikiem. W Oświęcimiu prowadzę gospodarstwo o powierzchni około 150 hektarów, nastawione na produkcję roślinną. Od 2017 roku jest ono prowadzone w systemie regeneratywnym z szerokim zastosowaniem biologii, z ograniczoną ilością chemii. Zawsze marzyłem o dużym gospodarstwie, wolnym od ograniczeń i zagrożeń, jakie mamy w Polsce. Co mamy w Polsce? Pomimo że gospodarstwo moje spełnia wszystkie wymogi, jakie Unia i Zielony Ład chce nam wprowadzić, to i tak wiąże się to z ograniczeniami i wszechobecną biurokracją. Rozdrobnienie pól, brak możliwości wprowadzenia w przyszłości autonomizacji produkcji, brak możliwości rozwoju ze względu na głód ziemi, wysokie ceny gruntów i wysokie czynsze, zależność od pogody, brak rąk do pracy, poruszana szeroko perspektywa wejścia Ukrainy do Unii Europejskiej, a zarazem bliskość naszego rynku i możliwość konkurencji z rolnictwem Ukrainy. No i ostatnio jeszcze podpisana umowa Unii Europejskiej z państwami Mercosur. Trzeba przyznać, że nie jest zbyt kolorowo. Co zatem zrobiliśmy? Z bratem Marcinem postanowiliśmy założyć gospodarstwo właśnie w sercu Afryki. Brat od 20 lat pracuje za granicą, z czego 7 lat w Afryce. Pracował w kopalniach w Kanadzie, w Australii i Demokratycznej Republice Konga jako elektromechanik i automatyk. Ale po latach pracy chciał przejść na własny biznes i stworzyć coś własnego. Zaczęliśmy szukać miejsca na założenie gospodarstwa. Naszym kryterium, jakim się miało cechować gospodarstwo, było położenie jak najbliżej równika, ze względu na klimat, gdzie jest możliwość zebrania co najmniej dwóch upraw w ciągu roku. Jak najdalej zlokalizowany od portu morskiego, ze względu na koszty transportu do środka Afryki, które znacznie ograniczają konkurencyjność produktów. Miejsce ze stabilną i przyjazną polityką kraju, z przyjaznym podejściem do inwestorów zagranicznych. Zależało nam na tym, żeby był to kraj chrześcijański, by wartości otoczenia, w jakim będziemy pracować, były w miarę podobne do naszych. W 2021 roku, szukając miejsca na biznes, odwiedziliśmy Demokratyczną Republikę Konga i Ugandę, ale ze względu na wszechobecną korupcję, warunki polityczne i gospodarcze odrzuciliśmy je. W lutym 2022 roku, przed rozpoczęciem wojny na Ukrainie, odwiedziliśmy Zambię, gdzie w przeciwieństwie do poprzednich jest to kraj demokratyczny, z bardzo przychylną polityką kraju na inwestorów zewnętrznych. Jeszcze podczas tej wizyty założyliśmy firmę i kupiliśmy pierwsze 1000 hektarów. Tutaj też nie obyło się bez wyzwań. Papierologia, Sprawy urzędowe związane z tak zwanym Investor License, Investor Permit, biznesplanem, operatem oddziaływania na środowisko trwało aż do czerwca 2023, czyli półtora roku, prawie półtora roku. Ostatecznie okazało się, że jeśli chcemy ruszyć z inwestycją, to musimy wynająć w innym miejscu dodatkowo 350 hektarów, z możliwością powiększenia o 200 hektarów. Kolejne. Tyle w temacie ziemi. Przejdźmy do sprzętu. Na początku roku 2023 zaczęliśmy już kompletowanie i przygotowanie sprzętu do wysyłki. Część maszyn i konstrukcji wiaty musieliśmy zrobić sami. Zakupione zostało 6 kontenerów. Maszyny zostały rozmontowane, spakowane. Średnio rozmontowanie i spakowanie jednego kontenera trwało około tygodnia. Nieraz trzeba było go przepakować, żeby więcej się zmieściło do niego.
Plazma, narzędzia, zbiornik na powietrze, prasa do kostki, formy do kostki, tam pod spodem odważniki, obciążniki do ciągników.
18 września wyruszyły w podróż do Zambii. Na początku transportem kolejowym do portu Koper na Słowenii, następnie statkiem do portu Dar es Salaam w Tanzanii. Tam zostały przeładowane na ciężarówki i przewiezione na miejsce 1900 km. Cała operacja zajęła około 3 miesięcy, z czego 2 tygodnie to był transport kołowy. Brat Marcin w połowie października był już na miejscu, by przygotować miejsce pod wiatę i plac na maszyny. Ja z bratem Bogdanem przyjechaliśmy tam 1 grudnia. Niestety w związku z wojną w Izraelu i atakami Huti na statki, kontenery zamiast 15 listopada były 15 grudnia. A w związku z tym, że mieliśmy wylot do Polski na święta 21 grudnia, mieliśmy tylko 5 dni na rozpakowanie kontenerów, poskładanie potrzebnego sprzętu, przyuczenie pracowników i rozpoczęcie pracy. Zatrudnionych zostało około 20 osób. Jak wyglądał czas przygotowania do pierwszego siewu? Po ustawieniu kontenerów na swoich miejscach zabraliśmy się za rozpakowanie sprzętu i jego składanie. 2 dni później, w niedzielę, wyjechaliśmy do pola z wapnowaniem, z nawożeniem i uprawą. Przygotowane zostało około 25 hektarów, ale niestety przybiliśmy koło w ciągniku. Gdyby to było w Polsce, prosta sprawa. Natomiast w Afryce wygląda to zupełnie inaczej. Trzeba było zawieźć koło do wulkanizacji, do miasta oddalonego o 150 km. Trwało to cały dzień. Tak naprawdę ciągnik był czynny dopiero na dzień kolejny. Ale że przyszedł w nocy deszcz, bardzo mocny deszcz, nie było możliwości zasiać przygotowanego wcześniej pola. Z planu zasiania 50 hektarów kukurydzy jeszcze w tamtym sezonie niestety udało się zasiać tylko 8. I to było 25 grudnia, czyli pierwszy dzień świąt. Pogoda niestety nie pozwalała nam na realizację planów. Zaczął się sezon mokry i deszcz nie pozwalał na kolejne zasiewy. Najbliższe okienko, gdzie mogliśmy coś zasiać, było 9 stycznia, ale że termin już był zbyt późny, bo termin siewu kukurydzy jest od 15 listopada do 15 grudnia. To 9 stycznia to był naprawdę zbyt późny termin na jakiekolwiek zasiewy. I stwierdziliśmy, że 8 hektarów wystarczy, żeby się zorientować, na czym polega różnica w siewie kukurydzy w Polsce i w Zambii. Na czym polega różnica w gospodarowaniu pomiędzy Polską a Zambią? Czego dowiedzieliśmy się po tym pierwszym sezonie? Bardzo duża presja szkodników. W Polsce przeciwko insektom kukurydzy nie trzeba w ogóle pryskać, a tam wymagane jest 5-6 razy. Dzięki warunkom takim jak ciepło, słońce, wilgoć, kukurydza rośnie 2 razy szybciej, przynajmniej w początkowej fazie. I już po miesiącu ma około 1 metra. Ceny nawozów są średnio o 1000 zł na tonie wyższe. Środki ochrony roślin są o około 30% droższe. Ceny paliw są o 30% niższe. Nieograniczony dostęp do kapitału ludzkiego. Ceny płodów są dużo wyższe niż w Polsce. Ze względu na możliwość wystąpienia suszy warto od razu myśleć o nawadnianiu czy zakładaniu plantacji. Zauważyliśmy, że stosowanie chemii w rolnictwie w dużych gospodarstwach jest 4 razy bardziej intensywne niż w Polsce. Dostępność substancji jest nieporównywalnie większa niż u nas. I teraz najciekawsze. Czasami bardziej opłaca się skorzystać z pracy ręcznej ludzi niż użyć maszyn. Ciągnik, maszyna, paliwo, części zamienne, operator czasami są dużo droższe niż wynajęcie 50 ludzi do danej czynności. Kanał ten powstał, aby Wam tu pokazać, jak wygląda tworzenie gospodarstwa, przygotowanie pola, uzbrojenie w nawadnianie, produkcję pszenicy i kukurydzy i wiele, wiele innych bardzo ciekawych zagadnień. Koniecznie subskrybujcie ten kanał, aby być na bieżąco. Zostawcie komentarz. Do zobaczenia.